Polska Gola! Nowy serial komediowy z tęczą i piłką nożną w tle.
To co, chłopaki, mamy piłkę. To może coś pobiegamy?
Nie no. W księdza chyba jakiś szatan wstąpił.
Nie szatan, tylko Duch Święty.
Prezes wzywał?
Tam zaraz wzywał. Chcieliśmy z księdzem zapytać, jak idą przygotowania.
A jak mają iść? Chłopaki się grzeją.
No a jak dajmy na to, yy, sędzia będzie przekupiony i, no i ten puchar yy, przypadnie komu innemu. Hmm?
Ale kto przekupi? Przecież ja sędziego opłacam.
No ale to, żeby oni jeszcze w nogach coś tam mieli.
Będą, będą, się ksiądz nie martwi. Co się nie da wymodlić, <laughs> to się da załatwić. <laughs> Albo kupić. <laughs>
Co tam masz?
Ty patrz. Klub Roberta Lewandowskiego poparł ruch L G B T Q.
Hmm. Q? Co to jest Q?
No Q, Q, kurde, nie wiem.
Pół dnia tutaj na pana czatuję.
No i niepotrzebnie, bo akurat jestem zajęty.
Nie, ale potrzebnie, potrzebnie. Pan poczekaj, ma pieniądze do wydania.
To nie można było tak od razu zacząć?
A co Niemcy mają najlepsze?
No na pewno nie kobiety.
Trenerze, zróbmy jakąś przerwę na nawodnienie chociaż, co?
Ty to się już wczoraj tak nawodniłeś z Gienkiem, że w piłkę nie umiałeś trafić. Pompować mi tu!
Polska Gola. Serial komediowy dla prawdziwych kibiców.